Cześć! Przyszedł ten dzień, kiedy zostaję na Phuket już całkiem sama i też niedługo będę kontynuować swoją podróż, ale przed tym jeszcze spędzę ostatni dzień, a w sumie noc, <laughs> z Kamilą, więc zapraszam Was na kolejny luźny odcinek. Zaczynamy! To najpierw Wam pokażemy nasze cudowne stroje na wieczór. <laughs> Bardzo wyjściowe i twarzowe. Otóż Kamila do mnie przyjechała, musiałyśmy poczekać jakieś 2 godziny, aż przestanie padać. Byłyśmy na basenie, ale bardzo krótko, bo trochę wieje. I w końcu idziemy na kolację. Ostatnią. <laughs> Kamila, co się stało?
No to jest właśnie ostatnia taka noc.
Co ty zrobiłaś z tym skuterem? Podnoś go.
Sam się przewrócił.
<laughs> Sam się przewrócił.
Samo się zrobiło.
Kolacja już prawie podana. Chciałyśmy zamówić drinki, ale nie sprzedają nadal w Tajlandii w knajpach jakby.
Marta, nie mogłyśmy zamówić drinków, bo prowadzimy, zapomniałaś?
Dobra. Okej, ale jesteśmy obok mieszkania, tak? Możemy wrócić na pieszo przecież do mnie.
Okej, to ty zdawałaś prawo jazdy w Tajlandii, a nie ja.
Dobra. Mamy tutaj takie zdrowe bowle na koniec, wiecie, nie tylko tajskie jedzenie. Co, Kamila, będziesz tęsknić za mną? Kiedy się zobaczymy teraz?
Nie, nie będę.
Jak możesz?
Nie no, widzimy się w Ratchaburi. Oficjalnie ja mam dwutygodniową kwarantannę, potem 1 lipca zaczynam szkołę i ty do mnie przyjeżdżasz.
Czyli za jakieś może 3 tygodnie.
Tak, jakoś tak, więc nie rozstajemy się, nie jest to smutne pożegnanie, bo zaraz się widzimy.
Pamiętacie, przyjadę do Kamili nakręcić odcinek o tym, jak zostać nauczycielem w Tajlandii i jak w ogóle jej pierwsze wrażenia z pracy. Czy chce tam zostać? Jak nie, to ją zabiorę dalej w podróż.
Aha.
<laughs>
Dokładnie. To jest dobry, dobry pomysł.
I zobacz, Kamila, ile minęło czasu.
Alternatywa. No, troszkę.
Wyjechałyśmy pod koniec grudnia w poprzednim roku, więc już ponad 5 miesięcy.
Grudnia, 28 grudnia, tak. No.
Szybko minęło, naprawdę.
Oj, szybko.
Dużo się działo w tym czasie.
Tak, dużo różnych dziwnych rzeczy.
<laughs> Zwłaszcza na początku w Australii miałyśmy różne przygody, jak mieszkałyśmy w tym hostelu.
Tak.
I jak wspominasz Australię, powiedz?
O Jezu, hostel to jest niezła historia. W sensie Australia super, bardzo, bardzo mi się podobała, ale nasza przygoda w hostelu to... Bo ogólnie ja nie wiem, czy Marta o tym mówiła, czy nie, ale my ogarnęłyśmy sobie współpracę z hotelem, robiłyśmy foto i wideo i codziennie pracowałyśmy. No i dostałyśmy nocleg za friko. I dostałyśmy tak zwany emergency room.
Czyli pokój, do którego trafiają osoby, kiedy na przykład był jakiś overbooking. No i któregoś dnia niestety okazało się, że ja mam jakieś dziwne pogryzienia na ciele i myślałam, że to jest tylko komar albo jakieś mrówki, ale te pogryzienia stawały się coraz bardziej, że tak powiem, agresywne i Marta zczaiła, że to są po prostu pluskwy.
Tak, miałyśmy pluskwy w tym pokoju, żeby później się ich pozbyć, to też była walka.
No, to było straszne. Tak. I no i przez to, że oczywiście ja byłam pogryziona, a Marta nie. Aha, i jeszcze jakby tego było mało, to okazało się, że w tym hostelu są szczury. I za każdym razem ja jak szłam spać, to słyszałam jakieś takie pi, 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 pi.
Tak, bo mieszkałyśmy na ostatnim piętrze i słychać było, jak one tam na górze gdzieś chodzą.
Myślałam, że to są gołębie. Tak, tak, one za każdym razem o tej samej porze się budziły, drapały w ścianę pazurami, potem piszczały. I ja już pod koniec, jak już sobie uświadomiłam, że to są szczury, to nie spałam parę nocy, aż w końcu wyleciałyśmy stamtąd do Singapuru.
Ale później w Azji szczury na ulicach to jest normalka, tak?
Tak.
Ale tutaj nie miałyśmy żadnych pluskw w noclegach, nie.
Nie, nie, tu nic takiego nie było.
Chociaż tutaj był spokój.
Tutaj tylko karaluchy.
No ale tylko karaluchy, takie mrówki, jakieś czarne muszki takie małe chodzą. No ale nic nas aż tak bardzo nie pogryzło jak pluskwy.
Tak, ale te muszki nie przeszkadzają, no.
Więc tak minął nasz pierwszy miesiąc w sumie w podróży w styczniu w Melbourne.
Tak.
Później od razu przyleciałyśmy na Phuket. Ja byłam chora przez 3 tygodnie. Ty w ogóle popłynęłaś na Phi Phi chyba na 5 dni.
Tak.
Więc trochę się jakby rozdzieliłyśmy, tak?
Trochę się to wyrównało. <laughs> Tak, te wrażenia.
Ale że ty wytrzymałaś ze mną, jak ja byłam chora te 3 tygodnie, to też podziwiam.
No. A jeszcze spałyśmy przecież w jednym łóżku.
W jednym łóżku, tak, bo nie mieliśmy osobnych. <laughs> Później ja, w sensie później razem popłynęłyśmy na Phi Phi, bo miałam urodziny pod koniec właśnie lutego.
Tak, potem razem popłynęłyśmy.
I jak wróciłam z Phi Phi już tutaj na Phuket, to robiłam prawo jazdy i też mieszkałam w innym miejscu i później jakoś się rozdzieliłyśmy.
Tak. Bo ja przypłynęłam tutaj z powrotem na Phuket na rozmowę o pracę, właśnie jako nauczyciel angielskiego, a ty poleciałaś do innej, popłynęłaś na inną stronę i robiłaś prawo jazdy tam.
Tak. Mhm.
Tak, tak to było.
Tak, i później ja już zamieszkałam na Chalong, a ty dalej na Kata.
Ja zostałam na Kata.
Wróciłaś i co? A teraz dalej mieszkałyśmy osobno, bo ja mieszkam na Rawai, Kamila na Kata, czyli mamy do siebie jakieś 10 kilometrów, ale powiem wam, że w tym deszczu tutaj przez te góry przejechać to nie jest bezpieczne, dlatego dzisiaj coś chciałyśmy robić w dzień, nawet ostatni właśnie spędzić jakoś fajnie i nie mogłyśmy, no niestety.
No nie, to jest słabe. No w sumie od kilku dni już próbujemy zrobić coś fajnego, ale z powodu tego deszczu jest ciężko.
W sumie tak. To już mówiłam, że cały tydzień nam po prostu nie wyszedł, ale co, teraz kolacja, dobra, bo nam wystygnie.
No, dokładnie.
Takie mamy piękne bowle z falafelem.
Bowle.
To co, smacznego! Widzimy się później. Skoro tutaj nie możemy niczego zamówić, to zamówimy sobie u mnie, zrobimy.
Tak? Tak?
<laughs> Dobra, smacznego. <laughs> Sytuacja jest taka, że Kamila jakoś nie przemyślała tego, czy u mnie zostanie, czy nie. I w sumie o 4 rano ma busa do Bangkoku, a chcemy, no wiecie, no jakoś spędzić ten czas miło. A o 23 jest godzina policyjna, więc nie będzie mogła wrócić. I ja muszę do niej jechać o tej porze.
Najgorzej, najgorzej.
Po nocy, więc tankujemy jeszcze paliwko z profesjonalnej tutaj stacji. Jedziemy na kata. <laughs> O, ale gangsterka. Gdzie Kamila? <laughs> Pojechała o 4 rano prywatnym transportem pod Bangkok, gdzie odbiorą ją do docelowej prowincji. Taki transport kosztuje aktualnie 260 zł, a na przykład publiczny autobus tylko 90 do 100 zł, ale na dzisiaj już nie było biletów. Nie można było ich kupić online, albo można tylko w Phuket Town w tym samym dniu. Więc pojechała w taki sposób. Patrzę za okno, bo strasznie się rozpadało, jak zwykle, a wcześniej było słoneczko. Myślałam, że jeszcze skorzystam z dzisiejszej pogody, ale trudno. Wiecie co? To jest taki moment, kiedy trzeba się rozstać z Phuket. Ja w tym tygodniu też ruszam w dalszą trasę. Zobaczę się z Kamilą może za jakieś 3 tygodnie, kiedy do niej przyjadę. I co? Też załatwiam swój transport, domykam pewne sprawy. No nie do końca wszystkie. Hopsa! Jedziemy. Przyjechałam do Tesco w Chalong, bo musiałam tutaj załatwić przedłużenie skutera. Tak aktualnie się siedzi na stołówce w Tesco. Musi być odstęp. Ja sobie zamówiłam jakiegoś gluta, słuchajcie, z kokosa. Pytam pani, czy on jest słodki. Ona mówi, że nie. Cukier jest tutaj osobno dodany. Naprawdę to jest dobre. Niestety nie wiem, jak się nazywa. Kosztowało tylko 35 batów. To jeszcze jedno było. <laughs> Już zjadłam. Wow, normalnie nie poznaję tego miejsca. Ostatnio jak tutaj byłam, to wszystkie stoiska były zamknięte, a market czynny tylko w pewnej części, a teraz wszystko zostało przywrócone. W sumie tak zaczęłam chodzić po sklepie, że zapomniałam, po co tutaj przyszłam. Ale przyszłam po jakiś kosmetyk. Czy coś tam czegoś mi brakuje, coś muszę kupić na drogę. Dobra, mam. Bepanthen, jakiś puder. Musi być ochrona <laughs> pani kasującej. A, dobra, pan chce być jednak na filmie bardzo. Okej, it's video. Video, not a photo. Okay, yes. Bye. <laughs> Zakupy w Tajlandii to dla mnie naprawdę przyjemność, że tak powiem. Zwłaszcza panie są dla mnie bardzo miłe. Zawsze powiedzą, że jestem ładna, zagadają, jak potrafią. Nie to, co wiecie, powiedzmy w Polsce, <laughs> gdzie każdy siedzi za karę. Dobra, zakupy zrobione, mogę jechać dalej. Coś się nie mogę uwolnić od Kata, jestem znowu w Pad Thai Driver. Zamówiłam Pad Thaia za 50 batów, bo chcę was zabrać w fajne miejsce, ale tam jednak zamówię tylko kawę. <laughs> No więc w ogóle jak jechałam z Chalong na Kata, to tam można ominąć rondo, na którym często stoi policja w sumie, prawie zawsze, i daje mandaty, więc trzeba znać skróty, żeby tego uniknąć. Dobra. Am, am. Przyjechałam na plażę Kata Noi, bo jakimś dziwnym trafem zawsze byłam tylko na tej głównej w Kata, a na tej mniejszej nie. A ta jeszcze jest całkiem przyjemna. Tylko w większości to jest chyba prywatna plaża resortu, ale w ogóle od jutra wszystkie plaże na Phuket będą ponownie otwarte. Akurat kiedy wyjeżdżam zaraz. Ale może jeszcze skorzystam. <laughs> Chciałam iść do miejsca, które się nazywa Sandek, ale było zamknięte. A tuż obok jest Thai Thai Food i widok właściwie będę mieć taki sam. Pani już mi kawkę przyniosła. Kapunka. Tutaj jest taras tej knajpki Sandek, ale tam nie jest tanio z tego, co sprawdzałam menu. W takie dni jak ten, kiedy pogoda jest w miarę znośna, chociaż idą czarne chmury z tego, co widzę z tyłu, to naprawdę nie chce się stąd wyjeżdżać, bo wszystkie zakazy puszczają. Coraz więcej rzeczy można robić, ale pora na nowe przygody. Już tutaj się zasiedziałam, przyznam. Po prostu mam chyba za dobrze, <laughs> skoro nie chce mi się wyjeżdżać. I moim zdaniem mam niesamowite szczęście, że mogłam zobaczyć Phuket, kiedy nie ma tutaj ludzi i turystów, bo normalnie w lutym pamiętam, że to było bardzo zatłoczone. Co prawda mieszkałyśmy na Patong, no to było jeszcze bardziej odczuwalne, ale teraz mam takie swoje miejsce, gdzie idę, jest spokój. Trochę tutaj osób zostało, to nie ma co ukrywać, ale jednak naprawdę cieszę się, że mogłam tutaj być w tym czasie, bo powiem Wam szczerze, że Phuket to jest bardzo fajne miejsce do życia, tak jakby na dłużej, bo no jest tutaj lokalna strona, możecie znaleźć takie dzikie miejsca, ale z drugiej strony, jeżeli Wam czegoś brakuje, jakiegoś zachodniego stylu życia, nie wiem, sklepów, restauracji, czegokolwiek, to tutaj znajdziecie wszystko, wszystko. Bo wyspa jest oczywiście też połączona mostem z kontynentem, więc tutaj nie musi być wszystko, wiecie, transportowane łodziami.
I jeżeli chodzi o to, co dalej, to jeszcze Wam nie powiem, gdzie dalej jadę, bo nie mam wszystkiego załatwionego, ale tak mniej więcej za 3-4 dni ruszam dalej. Dobra, piję szybko, bo zaraz lunie chyba. Dobra, udało się zdążyć przed deszczem. Uff. <laughs> Wiem, że interesują Was bardzo wydatki na miejscu i ja niestety nie będę robić w tym miesiącu kolejnego podsumowania, bo już robiłam takie wcześniej i myślę, że wydaje całkiem podobnie, bo za mieszkanie ostatecznie nie płacę mniej, też płacę 8000 batów plus prąd, a myślę, że to mieszkanie jest nawet fajniejsze, trochę mniejsze, ale naprawdę bardziej nowoczesne. Pokażę, jak już się będę wyprowadzać. Nie musiałam ponosić, wiecie, no, kosztów wizy, mandatów, więc myślę, że może być trochę mniej, ale z drugiej strony trochę się bardziej teraz zdrowo odżywiam. <laughs> I wiecie co, jeszcze ważna sprawa. Jak robię wywiady z lokalsami, to zawsze w tytule filmu jest informacja napisy.pl, tak samo w opisie filmu jest informacja, jak włączyć te napisy, jeżeli nie będą one automatycznie, wiecie, wam się pojawiały. I ja jestem w ogóle zdziwiona, ile osób nie wie, jak to zrobić i daje mi komentarze, że nie chciało mi się robić napisów, że coś tam, że czegoś nie rozumieją. A naprawdę, skoro wszędzie staram się napisać, <laughs> gdzie one są i jak to zrobić, no to też liczę na jakąś współpracę, że jednak to zrobicie. <laughs> Więc tak, wywiady z lokalsami będą się pojawiać. W sumie miałam dzisiaj jechać, ale też się troszkę nie udało. Dobra, jutro coś zrobię. I co, w ogóle dziękuję Wam za takie miłe przyjęcie sobotniego vloga, który właśnie jest taki luźny jak ten, więc zdecydowałam się dzisiaj też zrobić takiego luźnego i Wam od razu wstawić. No bo wiadomo, nie zawsze muszą być jakieś fascynujące rzeczy, a ważne, żeby były po prostu na bieżąco, prawda? Dzięki Wam za wszystko jeszcze raz i do zobaczenia w takim razie już niedługo. Cześć!